Małym gościem?
Rusz mózgownicą! Po co tu jesteśmy?
Żeby porwać księżniczkę Kalę.
Ach, bardzo dobrze, kapuściany głąbie. Chodź, Toady.
Oj, gdzie leziesz? Uważaj! Księżniczko, co tu robisz?
Cii, uciekam w świat.
Nie możesz! Jesteś królewną!
Już mi to zbrzydło. Chcę być zwykłą wiejską dziewczynką. Musisz mi w tym pomóc.
Wasza wysokość, mam obowiązki.
Twoim obowiązkiem jest służenie mi. Traktuj to jako rozkaz.
Hmm.
Uważam, że królewna powinna mieć ulubionego misia. Dobry pomysł! Chodź!
Księżniczko, czy coś się stało?
O, nie, chcę tylko wejść. Mogę?
Oczywiście, wasza wysokość, to twój dziedziniec.
Oho, ho, to mi się podoba.
Uważaj, Kevin, wilk!
To pies!
Chyba zaraz mnie pożre.
Taki szczeniaczek?
Kevin, co z twoją wyobraźnią? Skoro ja udaję, że to wilk, nie dyskutuj.
No dobrze, dobrze. To największy wilk, jakiego widziałem. Biegnij do domu, bestio.
Dziękuję, Kevin. Jak myślisz, co jest za tamtym wzgórzem?
Pewnie następny. A może smocza jama.
Doskonale, zobaczmy.
Sani, patrz! O rety! Obiad niegotowany przez Bunię! Kala! Och. Jestem księżniczką!
Panie ambasadorze, król Gregor zaraz nadejdzie. O! A oto jego córka, urocze dziecko, sam wdzięk. Księżniczko, przedstawiam ci ambasadora Drywlej.
O, o. O, cześć! Fajno pana poznać! Um, czy coś palnęłam?
Co też wasza książęca mość wyprawia? Stół przygotowany do bankietu. Proszę przeprosić pana ambasadora.
Co tu siedzi wśród zastawy?
Straż! Zabrać to zwierzę!
Nie! On jest mój!
Wasza wysokość! Proszę natychmiast wrócić!
Tak będzie lepiej. W tym przebraniu łatwiej trafimy do komnaty księżniczki.
Ściemnia się. Jestem przemoczona, zziębnięta i głodna.
Witaj wśród wieśniaków.
Dobrze, że się na to zdobyłam. Któregoś dnia powtórzę to z przyjemnością, ale teraz chcę wrócić do domu.
To świetnie! Znam krótszą drogę przez las.
Och, Kabi! Już myślałam, że i mnie umkniemy. Nigdy bym nie przypuszczała, że tak trudno być królewną.
Witaj wśród monarchów. Znowu jesteś mną.
Och, Kala, Kala, Kala!
Sani, chcę do domu.
Ja też. Życie królewny nie jest ciekawe ani wesołe.